W związku z rozpoczynającym się rokiem szkolnym funkcjonariusze Komendy Powiatowej Policji w Kozienicach zwracają się z apelem do mieszkańców powiatu kozienickiego.
Komenda Powiatowa w Kozienicach podjęła już działania mające na celu lustrację dróg w rejonie placówek oświatowych na całym terenie powiatu kozienickiego. Działania te miały na celu sprawdzenie prawidłowości oznakowania, widoczności tego oznakowania oraz prawidłowej nawierzchni dróg. Od pierwszego września policjanci z Komendy Powiatowej Policji w Kozienicach prowadzić będą działania pod nazwą Bezpieczna droga do szkoły. Tutaj w szczególności będziemy nadzorować rejony placówek szkolnych na całym terenie powiatu kozienickiego. Również rozpoczniemy kampanię informacyjną, edukacyjną dla dzieci oraz młodzieży ze szkół, gdzie będziemy zwracać szczególną uwagę na bezpieczne zachowanie, tą bezpieczną drogę i powrót ze szkoły. Komenda Powiatowa Policji w Kozienicach apeluje do wszystkich kierowców o zwrócenie szczególnej uwagi i stosowanie się do przepisów ruchu drogowego podczas tych pierwszych dni roku szkolnego z uwagi na zwiększenie natężenia w rejonach przyszkolnych. Szczególnie tutaj zwracamy uwagę i apelujemy do kierowców o zdjęcie nogi z gazu, o stosowanie się do przepisów ruchu drogowego, zwracanie uwagi na właśnie przejścia oraz sygnalizacje świetlne, żeby nie doszło do żadnych nieszczęśliwych wypadków. Apelujemy również do rodziców o to, aby bezpiecznie, zgodnie z przepisami przewozili swoje pociechy do szkoły, wozili je w fotelikach ochronnych. Pamiętajmy, że bezpieczeństwo dzieci jest dla nas wszystkich bardzo ważne, dlatego wspólnie musimy o to wszyscy dbać.
W ramach działań Bezpieczna droga do szkoły prowadzona jest także kampania Kierowco, nie poluj na zebrach.